O, war, war, war.
O, possible penalty.
O, o, o!
O! Jest!
Robią war tego.
Mamy karnego!
Uuu, check, check, war.
Mamy karnego!
Jezus, proszę,
Robią
Check, war.
niech on to
war tego
Zajebiście.
sprawdza.
karnego?
Ej, mamy karnego, mamy karnego.
Karny, proszę, karny!
Tak, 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 Jezus, błagam.
Mamy, nie, mamy, mamy.
Tak?
Tak, tak, mamy.
Nie mów tak, nie. Nie mów, nie mów,
Karny mamy?
Nie ma jeszcze,
kłamiesz, kłamiesz.
Mamy?
kurwa.
Jeszcze nie ma, nie ma, nie ma, nie ma.
Nie ma człowieku, widzę flash score'a, nie ma jeszcze.
Czekaj, czekaj.
No jest, proszę, karny, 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 karny!
Proszę, karne, karne. Let's go.
Prejgę!
Nie, pokaż,
Sprawdza.
Idzie do monitora,
bierze war, pokaż, bierze war.
Tak jest, let's
proszę!
Proszę.
go!
Karny?
Idzie do monitora, uwaga.
Wiara.
Nie, idzie do monitora, trzymajcie kciuki, trzymajcie
Jest?
Jest wiara.
kciuki. Nie, nie, na razie,
I mamy to!
Proszę!
na razie idzie. No, możesz tam nie trollować?
Let's go!
Ale mówię, że mamy karnego.
O.
Bo się znam na piłce z tym asystentem szefa.
Sędzia, nie troluj!
Serio, będzie.
War.
War.
Dawaj, no.
Kurwa, przekupić czy nie
O, dla...
Sędzia,
przekupić?
No!
proszę, sędzia!
Powiem tak.
No!
Ej, patrzcie, ten z, ten z lewej strony gra w
Sędzia się i tak by wybronił, obojętnie z decyzji.
Zobacz, zobacz!
Fortnite'a. Ten z lewej gra w Fortnite'a, co on ogląda?
Pociągnął go!
<laughs>
Pociągnął!
<laughs>
Pociągnął!
Proszę, sędzia!
Ale ma ciężkie, to jest
No, mówiłem.
Karny!
Karny, jest karny, jest karny, karny
ciężkie.
Karny, tak!
jest, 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 jest.
Pierdolisz,
Na,
Proszę, teraz
pierdolisz,
na flash...
cisza, teraz
nie mów.
Let's go!
wszyscy P po Polska, P
Na,
Kiedy ja
po Polska!
na, na flash...
mówiłem...
Nie, jak, nie, musimy, teraz musimy to strzelić.
Jest karny!
Karny, jest karny, żółta
Jak my tego nie strzelimy, to ja nie wiem.
Jest, kurwa!
kartka.
P po Polska, teraz
Ok!
Karny, tak jest, kurwa.
wszyscy! Tylko, że trafisz, P po Polska!
O!
Let's go.
Błagam, lewy, robisz
Proszę!
Kiedy ja
to.
Lewy, lewy, lewy!
mówiłem, to nikt nie słuchał. <laughs> A ja mówiłem, że jest karny, a nie, kurwa, nie ma.
No, pa, pan się modli, dobrze.
<laughs> Ci, ci z Meksyku jacyś zawiedzieni, kurwa. Dobrze, dawaj, Jezu, a jak nie trafi? Nie no, trafi na pewno, musi. Lewy nie trafi, to jest szef, on to
Dawaj!
Brawo.
robi jak... Bez problemu.
No teraz, żeby nie lagowało, kurde.
Proszę, lewy.
Czy będzie?
Jezu, lewy, musisz, kurwa,
Uuu!
<laughs> Robi to, robi to, robi to.
proszę.
Lewy, lewy,
Prejgę.
<laughs>
lewy!
No, ale
Po to się przydał nam,
Dobra, teraz
mu nie mówiłem,
po to się nam przydał
łatwo.
bo tam
ten war.
Nie patrzymy, flaszkę odwrócony, nie patrzymy.
było chujowy wjazd był.
Ja patrzę, jeszcze żółta kartka, dobrze mu tak!
Teraz łatwo.
Musi trafić, musi, musi.
Lewy. Proszę.
Robert! Jak teraz to nigdy.
Robert, Robert, Robert Vibe!
Ej, nie, cicho, nie stresujcie go.
Robert, czy co ten bramkarz podchodzi tam?
<laughs>
Będzie mu...
Błagam.
Zostaw tą piłkę.
Ej, o, gościu, on, on mu pluje na piłkę.
Pluję na nią.
Jeden tylko nietrafiony, bro, niech tak
<laughs>
Ej, ale fajna ta
zostanie.
Robercik!
wizualizacja.
Tak.
Jezus Maria, ale się boję.
Lewy!
Lewy raz, raz, raz tylko nie trafił, no lewy.
Ale się boję.
Strzel w środek!
Jezus.
O!
Lewy!
Środek dół!
Uuu.
Lewy!
Boże, robisz to lewy, proszę.
Proszę!
Ma, robisz to, królu złoty.
Let's go, let's go!
Lewy! Barcelona cię kupiła!
Kurde, lewy, musisz.
Musisz trafić!
Musi to.
Musisz.
Musi to zrobić.
jedenastu lewych by chcieli!
Pokaż mi tego karnego, a nie kibica.
Jak nie trafi, to Katar przekupił ich, okej?
<laughs>
No lag, please, no lag.
O.
Let's go, let's go.
No i laguje.
Nie laguje, nie laguje.
Ok, ok.
Uwaga, bierze rozpęd, bierze rozpęd, uwaga.
Nie, mi nie laguje. Ja na szczęście nie mam lagów.
Patrz, to Krychowiak pewnie.
Lewy.
Krychowiak przed gwizdkiem będzie już na środku, tak jak ostatnio.
Lewy!
Gol!
Frejgę, nie.
Tak!
Mamy to!
Dawaj lewy, dawaj lewy. Dawaj lewy, robisz to,
Czekaj, czekaj, nie
jeden
robisz to.
spoileruj, czekaj!
zero!
Uwaga, cicho, nie spoileruj,
No i co?
W
cicho bądź.
No, lewy.
lewe okno!
I co?
Ja pierdolę!
Musi, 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 musi. Dawaj!
Mamy to!
Nie trafił!
Dawaj. Ja pierdolę.
Nie!
Nie
Pierdolisz!
Nie!
trafił! Nie trafił!
Nie pierdol.
Nie!
Nie pierdol!
Co tu się stało?
O kurwa mać.
Nie pierdol!
Jest.
Nie
Najgorzej.
Nie!
pierdol.
Nie!
Nie.
Okocza jakiś szef, ja pierdolę.
Ja blokuję jeje!
Nie.
Nie!
Nie.
Dlatego nie dostał złotej piłki.
To jest kurwa żart.
Ale spokojnie, będzie jeszcze dobrze.
Nie!
Może po powtóreczkach, może ktoś wbiegł,
Nie.
Jak to nie?
błagam. Może ktoś wbiegł, proszę.
O, powtórka.
O!
V A R wychwycił, że bramkarz wyskoczył za
Co tu się dzieje?
Może ktoś wbiegł, błagam.
wcześnie.
Wyszedł z bramki za wcześnie?
Błagam.
Tak.
Zaraz się okaże. Nie, kurwa.
Nie no, że...
Nie, grają dalej.
Nie no.
Ja pierdolę.
Ja pierdolę.
Lewy, kurwa.
Nie!
Jak, jak to mogło nie wyjść, no?
Nie no, zdarza się. Najlepszym.
Nie!